Nasz program powstaje dzięki firmie Fanfaro, która jest producentem specjalistycznych olejów silnikowych, przekładniowych, przemysłowych i rolniczych, wyprodukowanych w oparciu o unikalną bazę estrową. Dzień dobry Państwu, Jacek Balkan, zapraszam na test, recenzję samochodu, który stoi za mną. No nie, kolejna Dacia Duster, testowałeś już dwie, chłopie, opanuj się. To nie jest Dacia Duster, to jest Dacia Bigster. Jeżeli pamiętają Państwo, Dustera testowałem z napędem hybrydowym, jakoś specjalnie żeśmy się nie polubili i potem zabrałem na długą wyprawę Dustera z silnikiem jeden zero L P G i to już w ogóle żeśmy się nie polubili. Jeżeli chodzi o tego Dustera hybrydowego, miałem tam chyba mniejsze zastrzeżenia, znaczy one dotyczyły głównie tego napędu, który wydawał mi się bardzo szorstki i taki pozbawiony finezji. Dobra wiadomość jest taka, że Bigster dostępny jest z silnikiem jeden dwa benzyna sto trzydzieści koni z napędem na cztery koła. To jest właśnie takie auto, ma napęd na cztery koła. jeden dwa benzyna sto czterdzieści koni i jeden dwa benzyna sto czterdzieści koni z fabryczną instalacją L P G. Ale oprócz tego jest też hybryda. Ona ma dziewięć z hakiem do setki, sto pięćdziesiąt pięć koni i bazuje na czterocylindrowym silniku jeden osiem. I to jest podobno fantastyczne rozwiązanie. My tego nie mieliśmy jeszcze w redakcji na dłużej. Koledzy już tym jeździli i całkowicie bez ironii mówię, że to jest prawdopodobnie ta najlepsza wersja Bigstera i nie mogę się doczekać, kiedy trafi na, na testy do mnie i nie mogę się doczekać, kiedy będę ją, będę ją mógł dla Państwa sfilmować. Jeżeli chodzi o tego Bigstera, kiepsko mi się tym samochodem jeździ po mieście. To jest męczarnia. Powiem Państwu oczywiście za chwileczkę dlaczego. Kiepsko mi się tym jeździ na trasie, natomiast zaskakująco dobrze mi się tym jeździ, wręcz pierdala, po takich drogach, które drogami nie są. Wszędzie tam, gdzie są jakieś leśne, polne drogi, tam, gdzie jeżdżą harwestery albo tam, gdzie jeżdżą traktory, to tym samochodem się po prostu frunie i on do tego został stworzony najwyraźniej. Jeżeli chodzi o takie, taką przyjemność z szybkiego jeżdżenia po bezdrożach, no to jest ona absolutnie fantastyczna, więc bardzo się cieszę, że mogę zupełnie szczerze powiedzieć coś dobrego o tej uterenowionej Daci. I napęd na cztery koła chyba nawet nie jest potrzebny tutaj tak bardzo szczególnie, dlatego że ja go rzadko włączam, a i tak mam całą masę frajdy, jeżeli znajdę sobie odpowiednią drogę, jakiś odpowiedni skrócik dla tego samochodu. Miasto, pod miasto, pod miasto to jeszcze jakoś. Jeżeli to są takie krótkie odcinki, piętnaście dwadzieścia kilometrów, to tylko moja córka się skarży, że ona nie chce siedzieć z tyłu, dlatego że ten samochód jest potwornie rozbujany. On ma dwadzieścia dwa centymetry prześwitu, czyli to jest dość duży prześwit jak na suwa. Natomiast ma też ogromne skoki zawieszenia i to zarówno, <laughs> zarówno w lewo, w prawo, do przodu i do tyłu. Te do przodu i do tyłu z manualną skrzynią biegów w przypadku tego silnika jeden dwa są ogromne i gigantyczne. Mnie ten samochód ani razu nie zgasł, natomiast jeden z kolegów z redakcji e, no, skarżył się, że mu to co chwilę gaśnie i faktycznie samochód ten wymaga bardzo specyficznego podejścia, jeżeli chodzi o obsługę sprzęgła, dodawanie gazu. Trzeba się do tego przyzwyczaić.
To nawet nie chodzi o to, że nauczyć, to po prostu trzeba się do tego przyzwyczaić. To pracuje dziwnie. I to pracuje jak... Ja nie pamiętam drugiego takiego auta, które, w, w którym pracowałoby to tak. I tyle trzeba by było za każdym razem, nawet po tygodniu, po tysiącu czy po dwóch tysiącach kilometrów, żeby tyle uwagi trzeba było poświęcać temu, żeby w miarę płynnie ruszyć, żeby w miarę płynnie zmienić bieg. To w tym aucie jest strasznie trudne. Ale o tym wszystkim opowiem Państwu, jak już ruszymy. A zanim to zrobimy, tradycyjnie popatrzmy sobie na ten samochód. cztery metry pięćdziesiąt sześć centymetrów, więc to już jest taki rozmiar, szczerze mówiąc, całkiem solidny. A to już jest rozmiar większości popularnych suwów na polskim rynku. Jest to nawet trochę więcej niż oferuje Skoda Karoq, trochę mniej niż Skoda Kodiaq. No i tylko o cztery centymetry większy rozstaw osi. Auto jest zbudowane na platformie B i to oczywiście jest zauważalne w tej konstrukcji w trakcie jazdy. Ale ten samochód, w odróżnieniu od wszystkich chińskich, japońskich, koreańskich suwów, który jest, których jest ostatnio cała masa, nie wygląda jak coś wyplutego przez kota. Znaczy ten samochód ma swój wygląd, powiedziałbym nawet, że ma odrobinę charakteru. Jest tutaj oczywiście cała masa różnych skrótów, które są w kabinie przede wszystkim. Da się je zauważyć w trakcie jazdy. To jest auto naprawdę budżetowe, ono kosztuje stówę. sto tysięcy złotych z silnikiem jeden dwa benzyna, sto czterdzieści koni. To jest naprawdę niedużo. Za sto trzydzieści sześć tysięcy dostajemy hybrydę i to już taką wypasioną, czyli z, z, z dodatkami pod sufit. Więc to nie jest drogie auto i ono jest moim zdaniem całkiem starannie i całkiem fajnie narysowane na zewnątrz. Jest też oczywiście ocynkowane, jest ładnie polakierowane i jest poskładane w sposób nie budzący większych zastrzeżeń. Jeżeli chodzi tutaj o tego Bigstera, nie mam się do czego przyczepić. Jest ładnie, jest równo. cztery na cztery. Tam widać rurę wydechową i widać naprawdę spory prześwit. Naprawdę spory prześwit. Auto jest prawie nowe, ma tysiąc sześćset kilometrów. Przejechało tysiąc sześćset kilometrów. Spora część tych kilometrów to są nasze kilometry. I bagażnik z kołem zapasowym. Roletą, <laughs> roletą zrobioną z... To jest taka po taniości roleta, tak? Czyli tutaj to ona jest z materiału i tutaj wszyli jakiś kawałek tektury prawdopodobnie, albo jakieś dykty, żeby usztywnić tę końcówkę. Operuje się nią tak, jak, jak można się tego spodziewać, czyli operuje się nią dość topornie.
No ale jest. Ciekawą sprawą jest też to, że możemy sobie tutaj do tego samochodu sporo różnych rzeczy dokupić. A takich różnych drobiazgów, typu uchwyty na tablety, albo taka <laughs> lampka, którą włączamy sobie w ten sposób. I to jest chyba zaplanowane w taki sposób, że jeżeli sobie tutaj będziemy gdzieś tam piknikować czy coś, no to możemy mieć takie dodatkowe oświetlenie, dlatego że to oświetlenie tej przestrzeni bagażowej to ono tutaj jest. I z tego co widzę, proszę zobaczyć, tu jest chyba zwykła żarówka, to nie jest oświetlenie LEDowe. Nie wiem, czy jestem w stanie to wyjąć. No grzeje się trochę, więc wygląda, jakby to była zwykła żarówka. <laughs> To jest L E D na pewno. A to jest chyba zwykła żarówka. Ale już nie będę tego rozbierał, żeby wyjąć żarówkę i Państwu udowodnić. Ogumienie jest wielosezonowe, dwieście piętnaście na sześćdziesiąt, rozmiar felgi osiemnaście cali. <laughs> No i widać tutaj trochę blachy. Takiej... No to taki zaskakujący taki widok. To tak, bo, bo powiedzmy, że to takie surowe trochę jest, prawda? Tu jest podobno trochę więcej miejsca niż w Dusterze, zwłaszcza na nogi. No jest, faktycznie. O, tutaj no naprawdę, no jestem pod wrażeniem. Znaczy jestem pod wrażeniem tego, ile tu jest miejsca. Jeśli chodzi o nogi, to <laughs> można tutaj nimi naprawdę przebierać. Jeżeli ktoś ma tą reklamowaną chorobę wściekłych nóg, <laughs> to tutaj w tym samochodzie naprawdę jest e, bardzo dużo miejsca. I też jest naprawdę bardzo dużo miejsca nad głową. Tutaj tej przestrzeni jest cała masa. Nie spodziewałem się tego. Pierwszy raz siedzę z tyłu. Jechałem wczoraj z dwójką dorosłych z tyłu. Nie mówili, że tu jest tak elegancko. Ale inna sprawa, że jak się siedzi, to jest spoko. Natomiast jak się jedzie, to jest trochę gorzej. Ale o tym zaraz Państwu opowiem. To jest wszystko oczywiście twardy plastik, za wyjątkiem tego fragmentu, który jest tak jak w Dusterze zresztą, plastikiem powleczonym jakimś takim miękkim materiałem, ale no, to jest wszystko twarde. Tutaj wszystko jest ultra twarde. Fotele są takie same jak w Dusterze, czyli takie same. Chociaż widzę, że to jest trochę inna tapicerka niż w tym aucie, w którym, w którym żeśmy wcześniej jeździli. Auto nie jest całkowicie wolne od zapachu, kiedy jest słoneczny dzień. Delikatnie jest to wyczuwalne, chociaż bez porównania do jakimś chinolem, którego ostatnio mieliśmy i który znowu śmierdział tą ceratą potwornie. Ale no, jak było tam dwadzieścia parę stopni na plusie, no to z nowego samochodu, który miał dwieście czy trzysta kilometrów przejechane, faktycznie tego zapachu było sporo. To wszystko jest twarde, ja już Państwu nie będę o tym opowiadał. Może tylko mm, Po, o dwóch rzeczach powiem. Znaczy, z tego się bardzo wygodnie korzysta, dlatego że tu jest osobny panel do klimatyzacji i możemy sobie większość tych rzeczy, które potrzebujemy, zrobić przy tej, jakby przy pomocy tego, tego panelu. <laughs> Jeżeli chodzi o radio, to czasem jest tak, że jak wysiadamy z samochodu i gra radio, to ono nie gra, <laughs> jak do niego wsiadamy. Trzeba jeszcze raz wysiąść, zamknąć samochód, wsiąść, uruchomić silnik i być może będzie grało. Czasem gra, czasem nie gra. Coś się tutaj blokuje z tym, z tym radiem. Reszta jest dokładnie taka sama. Skrzynia manualna, sześciostopniowa. I tutaj jest pokrętło. I to pokrętło służy do tego, żeby wybrać sobie tryb jazdy. Łącznie z napędem na cztery koła zablokowanym. To na końcu. Do tego samochodu jest sporo jakichś takich fabrycznych akcesoriów i to jest między innymi też rzecz, którą chyba warto pokazać, czyli taki montowany na, na zagłówku uchwyt na tablet, telefon, coś takiego, raczej na tablet. Plus takie doczepiane e, pojemniki na napoje. No tutaj na szczęście tego miejsca jest bardzo dużo. Proszę zobaczyć, to jest kurczę za mną. Naprawdę bardzo dużo miejsca. No, nie jest to coś nienormalnego. Te szyby, gdzieś czytałem, zamiast trzy i pół milimetra grubości mają trzy przecinek osiemdziesiąt pięć milimetra grubości i tutaj podobno jest więcej wyciszenia w tym samochodzie. No może i jest, tak, może i jest, niż w zwykłym Dusterze. E, może to i jest bardziej postarany samochód, natomiast to jakby poruszamy się i tak, i tak po jakichś tutaj war- na wartościach homeopatycznych pracujemy, jeżeli chodzi o to poprawienie tej konstrukcji względem a, po prostu Dustera. To jest specyficzny samochód. E, specyficzny samochód. Nie! Siłownik. Ale zabrakło pokrywy. Nie jest to jakiś wielki problem, dlatego że ten silnik pracuje bardzo fajnie. To jest bardzo fajny silnik. Mówią, on się będzie rewelacyjnie sprawdzał w Clio, w pozostałych Daćkach, Renówkach i tak dalej. Naprawdę bardzo fajny silnik. I jak widać, jest to hybryda, znaczy ta miękka hybryda, tak? Eee... <laughs> Jaka owijka. Ale tutaj kielichy bardzo ładnie uszczelnione. Tu też. No, też proszę zwrócić uwagę, tu jest ocynkowane serwo.
Zazwyczaj ono jest malowane. W starszych samochodach bardzo często jest zardzewiałe. W starszych Mercedesach, takich już teraz piętnasto-osiemnastoletnich, ono się potrafiło rozszczelnić. Natomiast tutaj wygląda to po prostu dość solidnie. No i też dość taki kwadratowy jest ten układ napędowy. Nie wiem, czy to będzie widać, no bo jakby silnik mamy tutaj dość szeroki, natomiast oprócz tego tam mamy jeszcze turbo, no i tutaj mamy jeszcze ten zespół hybrydowy, czy raczej jakąś tam część tego zespołu hybrydowego i, <laughs> no i kwadratowy silnik, nietypowa sprawa. Ale pod maską to wygląda bardzo schludnie. Szkoda tylko, że nie ma jakiejś yy, osłony. Ona pewnie trochę by ten samochód wyciszyła, natomiast też wyglądałoby to estetycznie, gdyby te wszystkie kabelki, te owijki, gdyby to wszystko pochować. Ale też proszę zwrócić uwagę na to, jak nisko jest ten silnik umiejscowiony, co oczywiście wynika w sporej części z przepisów i być może ze względu na przepisy tej osłony tutaj nie ma, dlatego że silnik jest nisko, bo musi być nisko. W razie gdyby doszło do kolizji z pieszym, maska ma się ugnieść pod jego ciężarem, a nie stawić mu opór. Więc z tego powodu te silniki są coraz niżej, a jeżeli nie da się tego konstrukcyjnie zrobić, no to są ładunki pirotechniczne, które w razie kolizji z pieszym podnoszą maskę. A jak się jeździ Dacią Bigster? Lepiej niż Dusterem, czy gorzej? Lepiej niż chińskimi suwami, czy gorzej? Tak i nie. <laughs> To znaczy, droga taka jak ta, ja za chwileczkę zmienię kamerę, żeby ją Państwu pokazać, jest wymarzoną drogą dla tego samochodu. To jest droga, którą jeżdżą tylko traktory i ewentualnie czasem ktoś kładem sobie przejedzie albo jakimś większym samochodem terenowym i nie, nie zapuszczałbym się w to miejsce, również ze względu na zjazd, na dojazd i na to, co za chwileczkę Państwo zobaczą, jakimkolwiek innym samochodem osobowym, nawet suwami takimi, co mają po czternaście, po szesnaście centymetrów prześwitu, bym tu nie wjechał. Tym wjechałem bez żadnego problemu i tym faktycznie mam radość z pokonywania takiego niedostępnego odcinka. <laughs> Tylko pytanie, czy to w dzisiejszych czasach się sprzeda, to znaczy, czy ile osób zgodzi się na pewne niedoskonałości wynikające z tej konstrukcji, czyli właśnie z tego ogromnego rozbujania tego samochodu, z, z tej jego miękkości, z tych skoków zawieszenia przeogromnych, żeby przejechać się raz na jakiś czas taką drogą. Jeżeli ktoś mieszka gdzieś, gdzie są polne drogi i tymi polnymi drogami musi dojechać do, do domu, do szkoły i tak dalej, i tak dalej, to jest naprawdę to jest lepsze niż jakikolwiek S U V dostępny w tym momencie na rynku. Mimo że to jest pozbawione komfortu, mimo że ma pewne wady, o których zaraz Państwu powiem, jak wyjadę na jakąś... Jak, jak wy, wyjadę na jakąś drogę e, z asfaltem. Ale na razie, ale na razie cieszmy się tym, co mamy. A mamy tutaj fragment takiej drogi, że ojej.
I powiem Państwu, że ten samochód po takich wybojach on nie jedzie. On naprawdę zapala i daje całą masę kontroli, przyjemności, a mamy nawet niezapięty napęd na cztery koła. Jesteśmy ciągle z napędem na ośkę z przodu. I on skakać skubany chce. Naprawdę <laughs> cudowne. Wszystko, co dobre, kiedyś się kończy i ten, te piękne doły też się skończyły. Natomiast niestety musimy wjechać na asfalt. Za, zacząłem się zastanawiać, kiedy ja ostatni raz miałem tyle frajdy z jeżdżenia jakimś samochodem po terenie. I z samochodów, które dostawaliśmy na testy od producentów, było kiedyś coś takiego. Nie pamiętam jakiej marki, ale to był samochód zbudowany, nie pamiętam, chyba na Dakar. <laughs> I miał tablice rejestracyjne. Ja tym jeździłem przez tydzień czy przez dwa tygodnie. I oczywiście nienawidziłem go jak jasna cholera, jeżdżąc po mieście, stojąc w korkach, bo to wszystko było... Ale uwielbiałem nim skakać, dlatego że tym samochodem się cudownie latało po wydmach, cudownie latało się przez wszystkie dziury, a to w przypadku samochodów terenowych to wcale nie jest taka oczywista sprawa. Wszystkim się wydaje, znaczy często się wydaje ludziom, że jak kupują sobie suwa, to on się świetnie sprawdzi, jeżeli chodzi właśnie o jakieś takie dojazdy po gorszych drogach. I jeżeli chodzi o prześwit, tak, ale jeżeli chodzi o nasze odczucia i wrażenia, to czasem jest lepiej w jakimś małym samochodzie z segmentem, z segmentu B. Wyjedźmy na asfalt i porozmawiajmy o słabszych stronach tego, tego Bigstera. One niewątpliwie są. Pierwszym problemem bardzo dużym jest silnik. Jak wspomniałem, on jest fantastyczny, on się świetnie kręci. jeden dwa, sto trzydzieści albo sto czterdzieści koni, tutaj sto trzydzieści, bo napęd na cztery koła i manualna sześciostopniowa, raczej krótko zestopniowana skrzynia. Teraz czwarty bieg, trzydzieści osiem kilometrów na godzinę, rozpędza się do czterdziestki. No to jest jeszcze trochę za nisko, jest nawet strzałka w dół, ale powiedzmy tak od pięćdziesięciu pięciu można już jechać na piątym biegu. Tak, można, od pięćdziesięciu pięciu. I jak dodamy, wciśniemy pedał gazu do, do oporu, to nic się nie dzieje, nic się nie dzieje, nic się nie dzieje. Natomiast gdzieś tak od dwóch tysięcy czterystu zaczyna to bardzo zdrowo przyspieszać. I teraz tak, czemu ten silnik, o którym mam do powiedzenia tyle ciepłych słów i który uważam, że świetnie się będzie sprawdzał we wszystkich samochodach mniejszych i większych z Renault czy z Daci, czemu uważam, że to jest problem w tym aucie? Właśnie ze względu na to, że ten samochód jest ultra miękki. Dlatego, że w połączeniu z manualną skrzynią biegów bardzo trudno uzyskać tym samochodem płynność jazdy. Znaczy ten samochód nam nieustannie albo nurkuje, albo jak dodajemy gazu nawet delikatnie, a jeszcze jak nam się zmiana biegów e, zmieści w tym momencie, kiedy jest jednak mini, minimalna, ale jest wyczuwalna ta turbodziura, a zaraz potem jest turboskok, więc jak nam to wszystko, <laughs> jak nam to wszystko się nie zgra w odpowiedni sposób, to jazda tym samochodem jest po prostu strasznie szarpana, to znaczy to jest takie ciągłe bujanie. I dzieciaki tego bardzo nie lubią, zwłaszcza jak siedzą z tyłu. I to też proszę sobie zabrać takie auto, jak Państwo o nim myślą. I to jeżeli silnik jeden dwa sto czterdzieści nawet z gazem Państwo rozważają, też proszę to zabrać na porządną jazdę testową z dzieciakami. Niech one sobie usiądą z tyłu i niech się wypowiedzą, czy przypadkiem nie jest tak, że jest im niedobrze, bo może być niedobrze. I moja córka na przykład nie lubi jeździć z tyłu. Z przodu jak siedzi, to jest spoko, natomiast z tyłu jest tak sobie. Więc to jest ta pierwsza rzecz, czyli trudno w tym samochodzie, to jest możliwe. Eee, jakby już tak, to nadal nie jest taka płynna jazda, jak lubię, taka, e, ta, taka jak, jakbym oczekiwał. Natomiast no, powiedzmy, trzeba się tutaj postarać, żeby tym samochodem jechać płynnie. Ze względu na silnik, który ma motocyklową charakterystykę, trochę turbodziurę, trochę gwałtowny skok, kiedy turbo się załącza i to wszystko wypada właśnie w, ten, w tym momencie, kiedy naj, naj, najwygodniej nam zmienić bieg. Więc to jest ten pierwszy problem. Drugi problem, no to już jakby łączy się z tym wszystkim. Znaczy to jest niesie-, nieziemsko roz-, rozbujany samochód i a, to, co my robimy przy pomocy dźwigni zmiany biegów i a, pedału gazu, a, czyli to <laughs> sprawiamy, że ten samochód nurkuje i, a, i przód mu się podnosi a, podczas gwałtownego ruszenia, mimo że ja bardzo delikatnie traktuję pedał gazu, ale on po prostu wyrywa, no to jeszcze oprócz tego <laughs> dochodzą nam bujania na lewo, na prawo. Ten samochód jest nieziemsko rozbujany. Ktoś powie komfortowy, to tak ma być. To nie do końca tak powinno być. To znaczy tutaj faktycznie wszystkie nierówności są bardzo wyczuwalne i one są zamieniane na takie lewo, prawo, lewo, prawo. Jeżeli samochód jest komfortowy, to on stara się wytłumić wszystkie te nierówności i powinien jechać w miarę prosto. Natomiast tutaj te ruchy karoserii na lewo i na prawo są naprawdę spore. To jest lekkie auto, ono waży tam między tysiąc czterysta a tysiąc pięćset kilogramów. Jak na cztery metry, prawie sześćdziesiąt centymetrów długości, to to jest bardzo dobry wynik, no ale to tak jak mówię, no to jest samochód budżetowy i tutaj nie oczekujemy od niego, od niego o, zbyt dużo. To kosztuje stówkę z silnikiem sto czterdzieści koni, tak? To jest naprawdę niedużo. Ma tam koło jedenastu, z, e, jedenastu sekund do setki. E, hybryda dziewięć i sześć dziesiątych, jeżeli dobrze pamiętam, ta hybryda sto pięćdziesiąt pięć koni. I powiem Państwu, tak się cały czas zastanawiam, jak to będzie z tą hybrydą. Nie mogę się tego napędu doczekać, będzie lada dzień. I oczywiście sfilmuję. Dlatego, że w hybrydzie zniknie ten problem, który jest tutaj, czyli z tym wyruszaniem, z tą zmianą biegów i tak dalej. No tam, tam ta hybryda podobno działa nawet lepiej niż w Toyotach. I wierzę, że Renault w końcu skonstruowało coś takiego, co jest po prostu super, tak?
E, <laughs> tutaj z tą skrzynią manualną to jest trochę, jest trochę mordęgi, chociaż tak jak mówię, no, w momencie, kiedy zaczynamy zjeżdżać z asfaltu, zaczyna się zabawa i to zaczyna się zabawa taka jak w mało którym samochodzie ostatnio, albo nawet w żadnym. E, jeszcze jedną rzecz Państwu powiem i ona jest dość dziwna. Jeszcze nie znalazłem, nie, nie znalazłem, powiem, mimo że jeszcze tak do końca nie znalazłem jakiejś zależności. Mam wrażenie, że czasem pojawia mi się tutaj taki delikatny luz na kierownicy. To oczywiście nie jest mechaniczny luz na kierownicy. Wspomaganie jest oczywiście elektryczne. Natomiast mam wrażenie, że jest tak, że w zależności od obrotów silnika, czyli trochę napięcia, które płynie z alternatora, pojawia nam się większy, ten punkt zero ma mniejszy bądź większy opór, no bo to nie jest luz gdzieś tam na drążkach, czy na zębatce, czy na krzyżaku, tylko to jest yy, większy bądź mniejszy opór. Tego oporu w pozycji zero jest bardzo mało, natomiast czasem on znika do tego stopnia, że ta kierownica jest po prostu taka niemal nadwrażliwa. Tak też mi to trochę przeszkadza podczas jazdy, natomiast podejrzewam, że to może być też, to nie jest przedprodukcyjny samochód, on jest wyprodukowany chyba na początku tego roku, chociaż to jest nówka sztuka, na, na tysiąc paręset kilometrów przebiegu, ale wydaje mi się, że wydaje mi się, że to jest coś, co gdzieś tam być może, <laughs> raczej nie, ale być może serwis Dacii jakąś aktualizację oprogramowania poprawi. <laughs> Biorąc pod uwagę to, że też czytałem Państwa komentarze, jeżeli chodzi o te silniki jeden zero, które mają taką dość, dość e, chropowatą często e, kulturę pracy i też mi to jeden z widzów podpowiedział, nie mam tego jak sprawdzić, bo nie mam tego silnika jeden zero, muszę to sprawdzić. Tam zauważył, że w momencie, w którym naciskał bodajże otwieranie szyby, samochód mu przerywał. Czy to jest możliwe w dzisiejszych czasach? No jak mamy takie silniczki jeden zero bardzo wrażliwe na obciążenie, być może tak, <laughs> ale tutaj, tutaj tego nie zauważyłem. I ten silnik też, ale aż sprawdzę. Nie, tutaj jak zamykamy szyby, nic nie, przery-, nic nie przerywa. Natomiast tak jak wspomniałem, no ten silnik jest o niebo lepszy od silnika jeden zero, jeżeli chodzi o kulturę pracy, chociaż on ma bardzo motocyklowy charakter, czyli on się tak w-, lubi się wkręcać na obroty. Dobrze, mm, słowo podsumowania. Dacia Bigster zrobiła na mnie o wiele lepsze wrażenie niż Dacia Duster. Też dlatego, że Daci Bigster nie zabrałem na długą wyprawę. E, tylko kręcę się nią na razie dookoła komina. E, raz e, jednego dnia spędziliśmy prawie pół dnia jeżdżąc tym samochodem po mieście i to było raczej przykre, tak? Dlatego, że ruszanie tym samochodem spod światła to jest męczarnia.
Trochę lepiej się ten spra- samochód sprawdza, jeżeli mieszkamy pod miastem i jeżeli mamy do pokonania jakiś taki odcinek piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści kilometrów, to nagle się okazuje, że to jest całkiem fajne auto, do którego się wskakuje, uruchamia się go i się jedzie. Natomiast jak mieszkamy pod miastem, ale to już nawet nie, nie to, że pod miastem, tylko mieszkamy pod wsią i musimy dojechać drogą, z której tylko łosie korzystają, no to nagle okazuje się, że z tego samochodu jest cała masa frajdy. To nie jest najlepsze auto na świecie. To jest na pewno auto warte tych pieniędzy, które trzeba za ten samochód dać, czyli sto tysięcy za wersję z napędem na jedną oś, sto dziesięć tysięcy kosztuje auto z napędem na cztery koła. I to jest całkiem niezły napęd na cztery koła. Więc to jest ogromny bagażnik, to jest mnóstwo miejsca z tyłu, to jest masa zalet. Nie chciałbym tym samochodem pojechać na wakacje. Nie chciałbym. Natomiast jeżeli spełnię swoje marzenie i przeprowadzę się gdzieś na Podlasie i będę miał tam jakieś trzydzieści kilometrów do najbliższego, do najbliższego dużego ośrodka miejskiego i część tej drogi będzie mogła prowadzić na przykład gdzieś tam przez jakieś lasy, łąki, pola. Czemu nie? Test Daci Bigster. To wszystko na dziś. Bardzo uprzejmie Państwu dziękuję. No i do kolejnego odcinka. A jeśli masz jeszcze chwilę, zapraszamy do zapoznania się z materiałami przygotowanymi w ubiegłym tygodniu.